Od pół roku działa w Borzęcinie Fundacja imieniem Ronalda Reagana MAGMA. Macie już pierwsze sukcesy na swoim koncie.
Tak, mamy pierwsze sukcesy. Pierwszym sukcesem jest realizacja projektu w, finansowanego przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Jest to projekt W każdej starości jest czas młodości. Projekt realizowany jest w ramach programu rządowego Aktywność Społeczna Osób Starszych na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące trzynastego. Pierwsze działania projektu mamy już za sobą. Jest to dwudniowa wycieczka zorganizowana do Sandomierza i do Kazimierza Dolnego. No, praktycznie już zakończyły się warsztaty kulinarne. Warsztaty miały na celu nie tylko integrację beneficjentów, ale również pokazanie, że dobre jedzenie w każdym wieku działa pozytywnie na samopoczucie i na kondycję osób. Rozpoczynamy jutro, szóstego, rozpoczynamy międzypokoleniowy warsztat teatralny. Beneficjentami akurat tego działania będą nie tylko osoby starsze, ale również świat młodych, młode pokolenie. Celem tego warsztatu będzie nie tylko ukazanie specyfiki życia os- tych dwóch światów osób, ale również mm, nauka wzajemnej tolerancji y, młodzieży i osób starszych, czyli młodzieży i dzieci.
Pracuje Pani zawodowo w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej od wielu lat. Jak Pani postrzega, są potrzeby właśnie takiej integracji środowiska, pomocy osobom starszym?
Tak, po krótkim czasie realizacji tego projektu widzimy, że takie działania mają sens. Osoby starsze są bardzo aktywne, bardzo um, ochoczo podchodzą do wszystkich działań. No i z tego, co jesteśmy zorientowani na bieżąco, zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże i myślę, że przy następnej edycji tego projektu będziemy mieć znacznie więcej osób niż teraz.
Wspominała Pani o warsztatach teatralnych. Kto je poprowadzi?
Warsztaty teatralne poprowadzi znana krakowska aktorka filmowa i teatralna Anna Piruk-Karaszkiewicz, znana z ról w takich serialach jak Barwy Szczęścia, chociażby Klan, Ojciec Mateusz.